Cześć, siemanko w kolejnym odcinku. Ten odcinek nie będzie taki jak yy, zawsze o królikach, tylko będzie o kurach. W poprzednim odcinku było tu przegrodzone, ale zmieniłem i tu zrobiłem im takie ogrodzenie. Też muszę wejście trochę poprawić, a na razie z palety zrobiłem. Dobra, wejdziemy sobie do kurek. Dobra. Tu jest ten kogucik, co pójdzie na sprzedaż. Tam jest kurka. No i tam są te dwie, ten kogut i kurka z tych moich lęgów. Muszę je zagonić do kurniczka, bo one cały czas tam siedzą, tylko zamknę jeszcze tą leciutko bramkę i nic, będę musiał je wygonić. Ale będzie trochę ciężko. To ja zrobię pauzę i zobaczymy się, jak już je wgonię. Dobra, już je wygoniłem z tamtego miejsca. Teraz sobie je zamkniemy. No idź kogut, idź, idź, idź. Dobra. Jeszcze jutro będę od nich sprzątał. Kurde, tu się trochę ciężko je zamyka. Okej. Dobra, zamkłem. No i dobra, widzimy się następnego dnia i cześć. Dobra, dzisiaj już jest drugi dzień tego odcinka. Tutaj sobie pomieszałem yy, paszę do kur, jeszcze trochę zboża nasypię od królików. Biorę. Dobra. Dobra. Pomieszam. Okej, dobra. No i widzimy się u kur już. Dobra, już jest to u kur. Wyczyścimy im trochę karmidełko, tylko zamarzło w ziemi. Wrzucimy tu. Okej. A najpierw wypuścimy sobie kury. Niech sobie biegają. O. Dobra, ja im tu nasypię jedzenia.
Okej, niech mają. O. I zajadają sobie. Kogut atakuje tego młodszego trochę, ale niedługo, drugiego lutego jedzie, jadą te dwie małe, te dwie małe kurki, te, te brązowe takie i te koguty. Ta zostanie, dokupię sobie koguta i kurkę w planach, a do królików dokupię sobie dokupię sobie samicę W D S, jeśli będzie. No. To ja będę się żegnał pomalutku. Jeszcze zobaczę, czy wczoraj kurka nie zniosła jajka. Nie zniosła, okej. Dobra, to ja się będę żegnał. W tym odcinku to by było na tyle. Zostawcie suba, lajka i cześć.